Wpadłem w amok i ugotowałem dużo ziemniaków, ale nasza kuchnia jest kuchnią bez resztek. Czy podejmujesz wyzwanie?
Oczywiście.
No widzisz, ja potrzebuję trzech ziemniaczków. Ty proszę, niech ten garnek cię zainspiruje. Dodaję fasolkę ugotowaną na parze ze względu na jej naturalny smak, no i dlatego, że nie trzeba jej po prostu odcedzać. Rozgniatam delikatnie, żeby, jak widzisz, zachować wyczuwalną, jędrną skórkę.
Pozwolisz, kochanie? Najlepsze pomysły zaczynają się od...
Od warzyw rzecz jasna, też mamy przećwiczone.
Od warzyw, zgadza się. Będą pyszne placki. Damy sobie jeszcze fasolkę szparagową.
O proszę.
Delikatną, a jednocześnie chrupiącą. Spróbuj. Mm. Wystarczy ją odlać z zalewy. Pokrojona od razu. Nie trzeba jej obierać.
Moje krokieciki myślę, że nie ustępują za specjalnie.
Absolutnie tak.
No powiem ci, że twoje wyglądają tak apetycznie, że o.
No wiesz co? To postarałeś się.
A, trochę gorące, ale
Mm. Mm, już no.
rewelacja.
To co? Remis?
Remis. Mm. Odkrywaj fasolę Bonduelle codziennie na nowo.
Wejdź na warzywne inspiracje kropka p l.